Dzień dobry, nazywam się Andrzej Gałęski. Macie Państwo niebywałą okazję skorzystać z mojego bloga Doświadczony Ekspert Budowlany. Woda w piwnicach, przeciekające dachy i tarasy, pęknięcia i grzyb na ścianach, domy pasywne to tematy, w których podpowiem, jak unikać kosztownych błędów oraz co zrobić, aby domy były zdrowe, suche i ciepłe oraz tanie w utrzymaniu. Macie Państwo to szczęście, że wiele lat z pasją skutecznie usuwałem błędy i awarie oraz budowałem domy pasywne w najnowocześniejszych technologiach. Sam też błędów nie uniknąłem, dlatego zdobyłem tak unikalne doświadczenie, gdyż każdego roku usunąłem więcej cudzych błędów, <laughs> niż sam zdołałbym popełnić przez całe swoje życie. Nadal uczę się na cudzych błędach, lecz teraz, jako doświadczony ekspert budowlany, rzeczoznawca i biegły sądowy, każda moja nowa opinia i ekspertyza to dla mnie kolejne wyzwanie i kolejna lekcja. Nie mówię tego po to, aby się chwalić, lecz aby z Państwem móc podzielić się moim bogatym doświadczeniem. Co tydzień za darmo na konkretnych przykładach otrzymają Państwo porcję gdzie indziej niedostępnej, praktycznej wiedzy. W najtrudniejszych Państwa problemach indywidualnie wykonam ekspertyzę, sprawdzę projekt i budynek pod względem poprawności zastosowanych izolacji i konstrukcji. Jeśli interesują Państwa te tematy, proszę zostać ze mną, subskrybować mój kanał i dać łapkę w górę. Zaczynajmy!